Siemaneczko widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie <clears throat> w nowym odcinku z CSGO Empire, także standardowo zostaw lajka, zostaw suba, a ja zapraszam cię na oglądanie z Dice'em. Kurwa, udało się, nie? Udało się. Jeszcze w ogóle mam 1000, tam, ile, nie wiem, 1400 końców mieliśmy. No i się udało, także lecimy grubo dalej. Dice na przywitanie siadł. Może dabelek. Dabelka nie będzie, no ale może będzie jakieś after party. Także już, drogi widzu, zostaw lajka, zostaw subika i witam z powrotem po, nie wiem, 4-5 dniach. Bo teraz mnie nie było przy kompie ostatnie 5 dni, także nie miałem jak nagrywać. No ale już jestem, także jakieś odcineczki powlatują. Let's see. Może uda się jeszcze coś upolować, mam taką nadzieję. Dobra, był tak Dice i 2 CT. Okej. Nawet nie pamiętam, ile mieliśmy końców na początek, no ale coś tam kurde na plusie jesteśmy. Może na spokojnie. Spróbujemy sobie to tak rozegrać. Nie, nie siadło. Kurwa, nie wiem, kto teraz zabrać. Ten Dice mnie trochę tak zmieszał. Zrobimy inaczej. Ile było dice'ów? Raz, dwa. Kurwa, tu było dużo. Później długo nic nie było. No to może coś będzie dawać. Miejmy taką nadzieję. Okej. Jest tak, 1, 2, 2. Spróbujemy dajsika. Takiego dabelka uchwycić. Spróbujemy tak za stówkę. Mamy większy balansik, także możemy trochę poryzykować. Dice'a raczej nie będzie. Kurwa, i stówka poszła się jebać. Czy przerwiesz teraz i dasz CT? A delikatnie pyk i pyk na odbicie. Także raczej już profitu nie ma. Jak był, tak już go chyba nie ma. No szybko idzie, ale czy... Kurwa, teraz jak dałem mniej, to siadło. No ale chuj, chociaż tu nie dawałem dużo. Dobra, wracamy. Czy będzie double? Mam nadzieję, że będzie nawet triple, kurwa. Za 8 dych. Let's see. Może akurat. O kurwa, szybkość jest, jest szybkość, jest szybkość. Uuuu, ho, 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 ho.
Ja pierdolę. Odjebie mi palma, odjebie mi palma, odjebie mi palma. Kurwa, tripelek teraz. Ja poproszę tripel. Nawet quattro formaggi bym poprosił na... No dawaj tu teraz, kręć. A, tempo bardzo chujowe. Dobra, nie ma co narzekać. Naprawdę, nie ma co narzekać. Siad dabelek. Mieliśmy chyba ile? Kurwa, nie pamiętam. 1500 powiedzmy, że mieliśmy. No to już mamy więcej. Dobra. Próbujemy. Także zaraz kurwa nie wrócił skąd przyszedłem. Ale chuj, może jeszcze jeden dice? No, prędkość chujowa. To Terro musi uratować. Terro nie uratuje. Dobra, wracamy do spokojnej gry. Bez podpalania się. Za 15, 35 i cyk. No jakby kurwa dało tripla. Normalnie 170 razy 14. Uff, kolejne 2000 sakiem. Okej. A już gdzieś to widziałem przed chwilą. Ten sam kurwa motyw gdzieś tu był. Nie wiem, spróbujemy jeszcze raz na spokojnie. Chcę zobaczyć, co wypadnie. Ale już dałbym CT. Jeśli wypadnie znowu Terro, to lecimy 5 dych na dice. Dobra, coś mi tu śmierdzi, coś mi tu śmierdzi. Widzicie to? Cyk, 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 cyk. W następnych dwóch przeczuwam dice. Ale też już przejebałem 3 stówki z tego, co wygraliśmy. Dam 35. Na spokojnie i później znowu 35. Nie, tu nie siądzie. Dobra. Dyszkę podbijemy. Ile tu jeszcze mi brakuje? 900 tysięcy. Ja ci pierdolę, trochę jeszcze zostało. O, nie będzie. Zbyt powoli kręci. Trochę mnie to zgubiło, bo był identyczny pattern. Ale jak znam swoje szczęście, dam dwie dyszki na Dice'a. I teraz akurat siądzie Dice. Jak dawałem po 45, to nie siada, ale jak dam za 20, to siądzie. No nie pierdol, nie? No nie pierdol. No już, bo już widziałem tą prędkość na początku, już miałem obawy. No i co tu kurwa teraz można znowu grać? Bo ni chuja nie wiem. 35 i chuj tero. Próbujemy coś.
Dice'a nie ma. Oj kurwa, powiem wam, że 5 stówek poszło się już jebać. Szybko poszło się jebać te 5 stówek. No ale jeśli ktoś wysoko gra, to tak szybko może szybko spaść. Nie mam pomysłu w ogóle, co mogłoby teraz siąść. Gram po prostu tego na ryzyk fizyk. Dice'a nie będzie, ale siądzie Terro, ok. Jeszcze raz, 30 razy 2. Nie wiem, chuj, próbujemy tutaj. Za 30 byłoby 420. No dobra, zajebista prędkość, zajebista prędkość. Siadło. No, to akurat umiem liczyć. Polowanie na dubla, chuj. Trzeba wysoko grać. No niestety, trzeba grać wysoko. Za wysokie stawki, więc 170 na dubelka. To jest jakieś 2300. No 2 razy 2. Nie będzie. Zbyt powoli. Kurwa, jakby tak dało, to byśmy mieli 4600. No to nic, próbujemy jeszcze raz. Teraz zagramy pyk. Kurwa, to jest 180 trochę za dużo, mogę dać 120. No to jednak jest w chuj. To tak na jednego strzała kosa daje jakąś. No let's see. O, prędkość zajebista. No i chuj siadło. No kurwa. Tam to jakby nie mógł, kurwa, wsiąść. Stówka, jebać. A teraz da Terro i później da znowu Dice'a. Coś tak czuję. Ale ja bym wolał teraz, żeby dał Dice'a i później znowu Dice'a. Żeby farmiło Dice jeden za drugim. Zajebista prędkość. Przejdź. 4 kafle. Zajebiście. Kurwa. 4 kafle. Ej, popierdoli mnie zaraz, ale nie wiem, dlaczego to robię w ogóle, ale chuj, jolo. Jak się już dużo wygrało, to można dużo przepierdolić. Dobra, ładnie, ładnie, ładnie. I teraz musisz dać jeszcze raz Dice'a, bo inaczej nie wygląda to ładnie. Zamknij to jeszcze. Teraz daj tripla. 1 za 1, 2 za 1, 3 za 1. Taki pattern. I cyk. O kurwa, prędkość jest, prędkość jest. Zbyt powolna. Kurwa. Już początek mnie zmylił. Już myślałem, że kolejne 1400 leci.
Dobra, chuj, za 50. I tu zwiększymy sobie pyk. 3,5. Mieliśmy 1500, dwa kafle zarobione. Dice'a nie będzie. Ale siądzie Terro i trzy stóweczki. Elegancja, Francja. Pakora bam, pyk, pyk. Damy sobie tutaj odcineczek na przywitanie 10-minutowy. Mua, prima sort. Daj jeszcze Dice'a na zakończenie. Prędkość. No bajka, ale chuj, może być. Bóg zapłać. 3900. Pam, pam, pam. Damy sobie tutaj. I tutaj, i tutaj, bo teraz będzie pewnie Dice, Dice, Terro i później ja pierdolę, Terro, Terro, Dice, czy coś takiego. Już mi się jebią te nazwy. Dobra, jednak nie, to nic. Kończymy. 2200 profitu. Chyba, nie wiem, będziecie widzieć od pierwszej minuty, sekundy, ile było na starcie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko i nara!